Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Czy byłeś, byłaś grzecznym dzieckiem? Czy uczono Cię, że nie można pyskować, nie można mieć własnego zdania, trzeba zawsze słuchać starszych, trzeba ustępować miejsca i trzeba e, tak jakby podlegać temu systemowi? Nie można, pewne rzeczy nie wypadają, trzeba za każdym razem to, co ci każą, to trzeba zrobić. Ja akurat byłam w tej nieszczęśliwej sytuacji, że byłam takim dzieckiem, byłam bardzo grzecznym dzieckiem. Uczyłam się dobrze, nie miałam problemów i co się okazało, że w pewnym momencie zdałam sobie sprawę, że to wszystko, co robię dla innych, że im służę, że robię wszystko to, co mi każą, to robi mi jedną wielką rzecz, robi mi krzywdę. Ponieważ jeżeli ja nie zacznę szukać siebie, nie zacznę stawiać swoich granic, nie zacznę zajmować swojego terytorium, no to wtedy zawsze będę podlegać innym. A to nie jest dobre. Jak tak nieraz przyglądam się sytuacjom i relacjom takim w sferze zawodowej, to okazuje się, że to, że ja mam własne zdanie, to, że potrafię wypowiedzieć własne zdanie, to to nie jest wcale dobrze postrzegane, bo lepszy jest mierny, wierny, ale bierny, czyli to, że tacy ludzie, którzy nie mają własnego zdania, którzy słuchają, oni są lepsi z punktu widzenia zarządzania. A taki, który chce coś zmienić, ma jakąś wizję, no niekoniecznie jest dobrze postrzegany. Ale wiecie, co mi to daje? To, że ja przestałam być grzeczną dziewczynką, jestem taką trochę drapieżną dziewczynką, to to mi daje ogromną satysfakcję odnalezienia siebie. Bo bycie grzeczną dziewczynką skazuje cię na to, że najczęściej jesteś nieszczęśliwa, słuchasz wszystkich innych, a nie słuchasz siebie. Więc przestań być grzecznym chłopcem, przestań być grzeczną dziewczynką, zacznij dbać o siebie, zacznij słuchać swojego zdania, zacznij mieć swoje zdanie, a wtedy zobaczysz, jak zmieni się twój świat wokół ciebie. Miłego dnia.